Butem w mordę.
Dzień dobry.
Butem w mordę.
Butem w mordę to powinien dostać czerwony sąsiad, bo jest siusiakiem. Nie no, żartuję.
Znaczy Guten Morgen.
Uwaga, znowu jesteśmy poważni.
No.
Teraz kolejny bardzo ciekawy gameplay.
No bo tak, yy, no bo tak ogólnie no to yy, spodobał nam się temat yy, symulatorów, a w szczególności symulator yy, kibla i poszukiwaliśmy czegoś yy, podobnego. No i w ten oto sposób natknęliśmy się na to oto cudo.
Po prostu Kabanos za daleko zaszedł w internecie.
No.
Przejmij stery i pokaż, pokaż co to jest.
Także tak w sumie to jeszcze w to nie grałem, ale widziałem, co tam można robić.
I co tam można robić.
I bardzo mnie ta gra zafascynowała. Aż do takiego stopnia, że postanowiłem ją ściągnąć. Dobra. No to to jesteśmy...
Co to za Minecraft?
To jesteśmy my.
Co on ma za ryj?
No.
What the hell?
No i tutaj kurde nie wiem. Czekaj. Aha. Dobra. No to na trzy, cztery. trzy, cztery.
<laughs> Ci ludzie! Co to jest? <laughs>
Dobra, ale strzał.
I tam jeszcze kasę się dostaje i punkty, co?
No to...
Dwóch chłopów szło, potknęło się o gówno, a reszta się zabiła.
No i co, wygrałem czy co?
<laughs> Nie wiem. Aż wstyd to.
Dobra, ja chcę następny level. No nie wiem jak puścić.
No R daj.
No nie idzie. To jest restart.
Restart. No to co?
Dobra, to restart. A tutaj jest... Aha, że można sobie kupić. To nie wiem, będzie lepsza sraka?
Nie wiem. Chyba tak.
A mamy chyba je tylko czterysta, nie? Nie wiem.
No.
Dobra, no to spróbujemy jeszcze raz nasrać.
W ogóle w jakiej to jest rozdzielczości, bo mi się to kompletnie nie, nie dopasowało.
Aha, patrz tutaj.
No, to jest siła gówna.
No to nie wiem. To teraz dużą siłę damy. Aha. Nie, to nasrałem na samochód.
<laughs>
To była jednak za... <laughs> O kurwa. <laughs> Ty, ale ja chcę...
Auto
<laughs> Ja chcę powtórkę.
trafił gównem w samochód, auto dachowało i zabiło ludzi.
No, czyli taki gówniany burnout.
No.
<laughs>
O, można kupić coś.
O! No to co zjemy?
Weź mu kup, nie wiem.
Czekaj, teraz będzie na ostro.
<laughs>
Chili. <laughs> Dobra.
Dobra, dawaj.
Mocno czy lekko? To teraz może...
No mo- mocno.
Nie, teraz może lekko. Teraz było przed chwilą.
No dobra, dawaj.
Pyk. No nie. To jednak nie. To, to jednak trzeba zrobić mocniejszą kupę. Chociaż ludzie i tak, jak widać, się wystraszyli i wywołałem, wywołałem panikę.
Ale ludzie też ześwirowali. Tam jakiś billboard, <laughs> kurwa, masz ten autokar tam.
No tego się nie spodziewałem.
<laughs>
Dobra.
No, zarobiliśmy znowu troszkę mamony, możemy ją wydać na coś innego.
A tu można jeszcze raz kupę walnąć? Patrz.
Nie. Ale tam przez, tektu- przez tekstury ci widok przenika.
Nie. Mhm. A to co? Sekrety.
Pewnie jakieś achievementy. Window cleaner. Jak pierdzielniesz w okno, to będziesz window cleanerem.
Mhm.
Dobra, spierdziel się jeszcze raz.
To czekaj, to teraz hamburgera może zjemy. Albo nie.
No, a nie wiem, czemu nie można kupić. Aha, bo już wydałeś hajs. Nie ma...
Nie no, mamy dziewięćset sześćdziesiąt?
Nie, dziewięćset sześćdziesiąt to masz punktów.
Aha.
Hajsu masz czterysta sześćdziesiąt.
Dobra, no to...
Dobra, dawaj dalej.
To sramy jeszcze raz, nie?
Jeśli to jest znowu symulator, to jestem ciekaw.
Sramy!
Ja...
Ciul. Kurde, nie trafiłem w auto.
O, nie trafił w taksówkę.
Ale komuś pod nogi trafiłem za to. <laughs> Dobra.
Ludzie chłop, chłopa stratowali. Tutaj ktoś <laughs> zemdlał cały tłum.
Ciul.
Te...
Dobra.
Tak się narodziła pandemia w dwa tysiące dwudziestym roku.
Ja pierdzielę. No i tak właśnie od tego się rozpoczął ten cały koronawirus.
Chińczyk jakiś siedział na dachu budynku, zesrał się i...
Ty, nie widać jego dupy.
O. Tam były owsiki.
Dobra.
Dobra, kup jeszcze coś, nie wiem, mleko.
Co? Mleko?
Po mleku idzie sraczki dostać.
Aha, tutaj pisze.
Gives you the runs, your poop leaves bigger splatters.
Czyli mleko powoduje sraczkę. Twoja, twoja kupa.
Gdzie większe plamy chyba zostawiać.
Dobra, no to damy.
Albo kleksy, nie wiem.
Pyk. Jeb. Ale sraka.
Siup.
Ciul, dup, jeb.
Ludzie się powypierdzielali. Co to jest? Kurde, ale trochę punktów żeśmy nabili.
A. No. I co, podoba ci się ta gra?
No taka trochę z dupy, bym powiedział.
No. A mogę ci jeszcze powiedzieć, że jest druga część.
Nie chcę drugiej części, wystarczy mi na pierwszej.
Bardzo ciekawa. Co, poczytamy opisy.
Greasy making slide better, czyli lepiej się będzie ślizgać.
Mhm.
A, lżejsza, czyli jak się odbije i, za, i zanotuje rykoszeta, to...
O, dłuższa kupa. Po burrito.
Dawaj.
Nie wiedziałem, że po burrito jest dłuższa kupa.
Nie wiem, nie testowałem. Ale zobacz, dwa sekrety żeśmy.
To teraz...
Messy Business i Soul Lamp.
To teraz, yy, teraz przetestujemy, jaką kupę robi się po burrito.
Pewnie dłuższy klocek.
No, jakiś taki większy się wydaje.
Pyk.
Wygląda jak taki serdel wielki.
Z każdej strony można pooglądać. Fajna kupa, nie?
No, zajebista, naprawdę. <laughs> Patrzcie ludzie, co się wypierdzielałem. Taki Minecraft, posrany Minecraft bym powiedział. Albo Roblox, nie wiem. Weź gumę.
Co teraz?
A.
Będzie się lepiej odbijała.
Będzie gówno guma, będzie się odbijać.
No to jemy.
No i dawaj.
I sramy.
Tylko weź lek lekko teraz może, tak średnio.
Dobra.
Umiarkowanie. Patrz, komuś na łeb nasrał. Prawie. I myk! Potrójny kill streak.
Ciul. I jeszcze potopone.
Nie udało się niestety. A, a obróć, bo może faktycznie. Ciu, <laughs> autokar się wypierdzielił o sraczkę.
Widzisz? Także widzicie, lepiej jak żujecie gumy, to nie róbcie kupy na ulicy, bo może się autobus wpaść w poślizg, nie? No. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Kukurydzę.
Mhm.
Aha, punkty za styl będziemy dostawać. To co, będzie gówno robiło telemark, czy co?
A jak...
Nie wiem, zobaczymy.
A jak puścisz tego ciepłego pierda, to popcorn ci wyleci. O, patrz!
O kurde. <laughs>
Z nadzieniem, wygląda jak Snickers.
No z kukurydzą.
<laughs>
<laughs> Patrz. Ja pierdzielę.
Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. Do czego zdolni są ludzie, żeby wymyślić? I patrz, jeszcze to gówno żyje.
No.
Dobra.
No czekaj, no dobra, zobaczymy już wszystko.
Nie.
Kurde, gdybym wiedział, że tam ptak będzie leciał, to bym w ptaka nasrał.
To byś go trafił. Kłosz. Ocha sioki. Ty patrz, hot dog. Wygląda jak taka paruwa.
Hot dog, hot dog, hot dog, miam, miam, miam.
Czekoladowy.
Dobra. Co nam zostało? Burger i chicken.
Makes your poop move faster, czyli szybciej się będzie ruszać. In the mouth, komuś, na, komuś do ryja spadło.
Dobra, spróbuję na kogoś nasrać tak centralnie na łeb.
Nie uda ci się.
Chyba za mocną kupę zrobiłem, znaczy...
I znowu taksówka poślizgnie się.
No. Za daleko z dupy mi wyleciało.
Ludzie zwariowali. Pyk, hydrant, tu się ktoś wyjebał, balustrada. Cały regał poszedł.
No, burnout jak się patrzy.
No i jeszcze tylko hamburger.
Dobra, i burger. No. To teraz zrobię taką lightową.
Pubu burger.
I na łeb.
Nie, patrz, prawie żeś trafił.
Kurde. Trudno.
Co się odbił? Je!
No.
Ale wysoko.
Ciul. Dup. Jeb.
<laughs> Ciekawe, czy są highscore'y gdzieś i czy jest jakiś serwer z tymi highscore'ami. Jeśli jest, to współczuję.
Ja poproszę tą grę na Unreal Engine cztery. A może nie. Lepiej nie. No co?
Kończymy ten posrany gameplay. Dosłownie.
Także, no, zeżarłem wszystko. Wysrałem wszystko. No i...
Możesz się czuć spełniony.
Dobra.
Do widzenia.
No, do widzenia.